Czas na podsumowanie doby w aktualnościach. Marek Durma, dobry wieczór. Na początek szczepienie zdrowego rozsądku w walce z rakiem szyjki macicy. Katowice rozpoczęły drugą edycję darmowej akcji szczepienia dziewcząt przeciwko wirusowi H C V, który wywołuje nowotwór. Proste, ale tylko w teorii. Rok temu co czwarty rodzic zignorował powszechny profilaktyczny zastrzyk. Wojciech Bularz.
W tej szkole akcja informacyjna dla rodziców ruszyła już pod koniec marca. Potem informacja dla uczniów. Na koniec szczepienie.
Dużo dzieci było szczepionych, to dziewczynek, bo to właśnie dotyczy głównie dziewczynek. I z klas, które uczymy, to była naprawdę duża grupa.
To druga taka akcja w Katowicach. Miasto zobowiązało się zaszczepić przeciwko wirusowi H P V wszystkie czternastolatki w mieście. Łącznie dziewięćset uczennic.
Chcemy zapobiegać chorobom nowotworowym, rakowi szyjki macicy. Uważamy, że to jest najlepsza profilaktyka dla młodych mieszkanek Katowic.
Ale urzędnicy szacują, że sześćset zaszczepionych będzie sukcesem. W ubiegłym roku w Katowicach zaszczepiło się siedemdziesiąt dwa procent dziewcząt. To i tak wysoki wskaźnik w skali kraju, gdzie nawet co drugi rodzic nie wyraża zgody na zaszczepienie swojej córki.
Twierdzą, że szczepienia są szkodliwe wręcz. Informacje te czerpią no, z różnych źródeł i ich świadomości szczepienie jest rzeczą, która może na trwale wprowadzić jakieś zaburzenia immunologiczne w organizmie u ich dzieci, co oczywiście jest nieprawdą.
Co trzecia niezaszczepiona czternastolatka to również efekt braku zainteresowania części rodziców tematem. W końcu zabieg jest darmowy, ale nieobowiązkowy. Ale nic tak nie pokazuje oporu rodziców, jak liczba tych, którzy odmówili szczepień obowiązkowych. W dwa tysiące dziewiątym roku w województwie śląskim obowiązkowych szczepień nie wykonało sześćset osób. W ubiegłym roku ta liczba wzrosła czterokrotnie.
Najczęściej taką szczepionką, która właśnie ruch antyszczepionkowy rozwija jako swój sztandar, jest szczepionka przeciwko śwince, odrze i różyczce, mówiąc, że właśnie ta szczepionka wywołuje autyzm.
Na cenzurowanym ruchów antyszczepionkowych są również preparaty przeciwko brodawczakowi.
To jest najgorsze właśnie, że te wszystkie akcje antyszczepionkowe i te artykuły oparte są niestety o fałszywy, zafałszowaną, zafałszowany przekaz informacji. No niestety to trafia do, do niektórych ludzi.
Do Katarzyny Wencel nie trafiło. Jak mówi, sama przeszła wszystkie szczepienia, teraz szczepi swoją najmłodszą córeczkę. Dla jej własnego dobra.
Mam starszą córkę Emilkę, która skończy w czerwcu cztery latka I dwa razy już była chora na rotawirusa. Gdyby nie była zaszczepiona, po prostu byłaby na pewno pod kroplówką w szpitalu. A tak przeszła to bardzo łagodnie.
Katowicki sanepid uspokaja. Liczba nieszczepiących w województwie jest na razie zbyt mała, aby stworzyła zagrożenie. Ale niechęć do szczepionek zaraża coraz więcej osób. Wojciech Bularz, Aktualności.
Życie